Oni przeżyli piekło. Nie mogłem się doczekać na ponowną eskapadę w tereny dotknięte pożarem. Tym razem jechaliśmy odwiedzić w Kinglake rodzinę włoską, Teresę, Vincenzo i Eddie. Pytałem po drodze Daniela, dlaczego jedziemy akurat do tych ludzi? Gdzie i kiedy ich poznałeś? Odpowiedział. Było to tak. Zaraz po pożarach Czarnej Soboty kilku zapaleńców z naszego środowiska wybrało się do Whittlesea, gdzie pomagali w różnych pracach, dożywiali tych, co potracili domy i cały majątek oraz woluntariuszy. Przychodziło mnóstwo ludzi po żywność, odzież, środki sanitarne, sprzęt do gospodarstwa domowego, zabawki, książki i tym podobne. Między innymi przyszedł starszy człowiek. Wziął kilka rzeczy, coś do jedzenia i stał z boku nieco zażenowany. To był Vincenzo. Kiedy zacząłem z nim rozmawiać, mówi Daniel, zachęcałem, żeby wybrał sobie cokolwiek mu potrzebne do rozpoczęcia życia na nowo. Odpowiedział, że nawet nie ma czym tego przewieźć. Wszystko się spaliło. Samochody też. Daniel na to: poczekaj! I skoczył po swoją dużą furgonetkę. Załadowali ją po sam dach. Zawieźli to wszystko do domu, w którym tymczasowo zamieszkali Vincenzo ze swoją żoną Teresą i synem Eddie. I tak zawiązała się przyjaźń. Po południu w sobotę 18 kwietnia trzema samochodami wybraliśmy się odwiedzić Teresę i Vincenzo. Było nas 7 osób. Basia i Leszek Wasilewscy, Józek Kasprzak, Ala i Daniel Kowalscy oraz Ela i Bogusław Kotowie. Zatrzymaliśmy się po drodze w Yarra Glen Community Fire Relief Center. Dobraliśmy jeszcze nieco produktów żywnościowych, butelkowanej wody, innych rzeczy i jechaliśmy do Kinglake. Przy powitaniu były radość, łzy i zażenowanie. Uściski. Tak po polsku. Vincenzo co chwilę powtarzał: wyście specjalnie do nas przyjechali? A łzy cisnęły się mu do oczu. Nam też. Tak, tym ludziom potrzebny jest współczujący człowiek. Oni czekają nie tyle na pomoc, ale więcej na odrobinę ciepła i wsparcia duchowego. Po skromnym posiłku Józek jak zwykle smażył kiełbaski, a panie przywiozły sałatki i ciasta. Spędziliśmy wiele czasu na rozmowach i wspominkach.
Przed zachodem słońca udaliśmy się na ich farmę, żeby na miejscu przeżyć to, co stało się tamtej pamiętnej soboty. Farma jest położona na krawędzi wzgórza, skąd widać pomiędzy wypalonymi drzewami na dwóch sąsiednich wzgórzach oddalone o kilkadziesiąt kilometrów Melbourne. Stanęliśmy nad dołem. Plac już jest oczyszczony i wyrównany. Tu stał nasz dom, mówi Teresa. W tym dole była piwnica, w której rozgrywał się nasz dramat życia i śmierci. Vincenzo oprowadzał nas po farmie. Na bramie wjazdowej opalony znak Land for Wildlife. Nie tak dawno rosło tu pełno kolorowych kwiatów australijskich. Waratah, Protea, Banksia, Boronia. Drzewa owocowe, orzechowe, kasztanowe. Winorośle, warzywa. Więc mówi o nich z sentymentem. Dotykał prawie, pieścił. To było jego życie. Dziś równiutko w rzędach stoją opalone krzewy, drzewa, poprzewracane przez wiatr i ogień słupki ogrodzeniowe. Pod jednym krzakiem leżało kilka opalonych kur. Mijamy zgliszcza domów dwóch sąsiadów. Więc łamiącym się głosem mówi: w obydwu spalili się ludzie, rodzice i dzieci. Ci jedni nie zdążyli przybiegnąć do naszej piwnicy. Brakowało słów. Serce łkało, a w oczach stały łzy. Tego, co się tu stało, nie zatrze czas. Blizna zostanie do końca życia. Idąc po spopielonej ziemi, wśród sterczących czarno-brązowych patyków, kiedyś były to cytryny, grusze, jabłonie. Wyobrażałem sobie, jak tu było pięknie. Vincenzo powtarzał, to wszystko niedawno było zielone, a kwiaty swymi kolorami cieszyły oczy. Oto strzępy zapamiętanych opowiadań o tragedii. Teresy i Vincenzo oraz syna Eddie, córki Manny i jej męża Andrew i sześcioletniego synka Jim z Melbourne, syna Johna i żony Yvette. W piątek wieczór córka Manny z mężem i synkiem postanowili jechać na farmę do rodziców, myśląc, że tam będzie chłodniej niż w Melbourne. Ponieważ Andrew musiał w piątek zostać dłużej w pracy, więc zaproponował, żeby Manny z Jimem pojechali w piątek, a on dojedzie rano rowerem.
Andrew wyruszył wczesnym rankiem. Było ciepło, ale spokojnie. Dopiero przed Whittlesea uderzył raptownie gorący wiatr. Po przybyciu na farmę rodziców posilił się i z Eddie wykąpali w stawku. Bez przerwy mieli włączone radio i słuchali komunikatów. Całe popołudnie po niebie wędrowały ciężkie chmury dymu. Na farmie rodziców wielkie zbiorniki były napełnione wodą. 3 pompy benzynowe przygotowane na wszelki wypadek. Przyczepa z cysterną na 3000 litrów z wodą. Przygotowane też były ubrania ochronne. Z nieba lał się żar. Gwizdał północny gorący wiatr. W pewnym momencie usłyszeliśmy ryk wiatru idącego z doliny. Wiatr zmienił kierunek i zaczął wiać od południa, od doliny, w której szalał pożar. Wiedzieliśmy, że ogień idzie na nas. Andrew zawiózł żonę i synka do hangaru straży pożarnej w Kinglake. Opowiadał, w ciągu kilku minut zrobiło się czarno. Ognie fruwały w powietrzu. Strażacy w desperacki sposób chronili miasto i hangar wypełniony ludźmi i psami. Wskoczyłem w samochód i byłem jedynym, który jechał pod prąd. Samochody pędziły w stronę miasta. Panował chaos. Jak tylko skręciłem w ulicę wiodącą na farmę rodziców, zobaczyłem, że wszystkie poletka stoją w ogniu. Wjechałem w płomienie i zatrzymałem się na wjeździe. Ojciec i Eddie stali z wężami i polewali palące się miejsca. Nagle wpadł silny podmuch wiatru z doliny, który odrzucił ich na 10 metrów. Z Eddiem, zmagając się z wiatrem, wnieśliśmy mamę do piwnicy. Tato już tam był. Przytuliliśmy się do siebie. Słyszeliśmy, jak szopa oddalona od nas o 30 metrów eksplodowała. Ogień leciał 20 do 30 metrów ponad drzewami. Słyszeliśmy, jak dom nad nami się pali. Trudno było oddychać. Wszędzie wciskał się dym. To było piekło. Próbowaliśmy kilka razy otworzyć drzwi, ale przed nami stawała ściana ognia, a iskry sypały się do środka. Wiedzieliśmy, że musimy stąd uciekać, bo się spalimy albo udusimy. Zamoczyliśmy jeden koc i ręcznik, które mieliśmy ze sobą. W czwórkę, jeden za drugim, wyczołgaliśmy się z piwnicy i trzymając się za ręce, wyszliśmy na czworakach, na polankę obok domu. Wszystko się spaliło. Widzieliśmy, jak dom się zawalił. Uciekliśmy w porę.
Udało nam się przedostać na drogę. Położyliśmy się plackiem. Słyszeliśmy głośne wybuchy. Eksplodowały samochody, butle gazowe, rury. Całe drzewa leciały w górę. Leżeliśmy na drodze, zbierając myśli. Wszystko stracone. Przepadło. Cudem samochód Eddie Land Cruiser stał na środku wjazdu. Lewy bok, deska rozdzielcza i wszystko w środku było stopione. Przekręciłem kluczyk. Udało się. Silnik zastartował. Ruszyliśmy w stronę Kinglake. Przy spalonym kościele była grupka ludzi. Postój. Pomogliśmy człowiekowi, który miał poparzone stopy. Później pojechaliśmy do Johna i Yvette. Walczyli z ogniem. Ich farma i oni ocaleli. Zrozumieliśmy, że spotkało nas wielkie nieszczęście, ale przetrwaliśmy. Wszyscy uszliśmy z życiem. Na teraz to wystarczy. Przed nimi jest długa droga powrotu do normalności.